Normalny frag w Brawl Stars wygląda mniej więcej tak. A ja dzisiaj postaram się zrobić 10 najtrudniejszych killi w Brawl Stars, zaczynając od fragu z turetu Pam. Jakby ktoś nie wiedział, jak mam zamiar to zrobić, to Pam posiada Star Power, który zadaje obrażenia przeciwnikom, jeżeli wejdą w leczące pole. To tyle z ciekawostek, przechodzimy już do gry. Rozpoczął się mecz, a moim celem było oczywiście naładowanie ulta. Przy pierwszej próbie w zasadzie rzuciłem go trochę bez pomysłu, bo chciałem obronić bramkę. Później było już nieco lepiej, gdyż prawie udało mi się zabić, jednak Maisie z 400 HP udało się przeżyć. Mimo wszelkich starań niestety przegraliśmy ten mecz, a w następnym widziałem wręcz idealną dla mnie sytuację. Wystarczyło tylko rzucić super atak i miałbym zaliczony pierwszy etap. Jednak mój teammate był zbyt głodny tego killa. Następnie udało mi się prawie zlikwidować ziomka, ale kolejny raz zostawiłem mu tylko lowa. Wtedy to wiedziałem, że to może nie być aż tak proste. Jednak w ostatnich sekundach przed dogrywką Amber niespodziewanie we mnie weszła, dzięki czemu zgarnąłem sobie free killa. I tak oto ukończyłem pierwszy challenge, a w następnym będę musiał zrobić fraga za pomocą super ataku Janet. Szczerze mówiąc, spodziewałem się, że będzie to trochę trudniejsze zadanie, bo już przy pierwszej próbie udało mi się praktycznie to wykonać. Zabrakło tam dosłownie jednego hita, a już za drugim razem to zrobiłem. Te dwa pierwsze fragi były dość proste, za to następne będą o wiele cięższe. Jak na przykład kill z ulta Chestera o nazwie Strzelające Cukierki. Ale co jest nie tak z tym superatakiem, że tak ciężko jest nim zrobić killa? Po pierwsze, zadaje on naprawdę małe obrażenia, a po drugie, jak wiecie, Chester posiada aż 5 różnych ultów, więc korzystając z moich zdolności matematycznych, wychodzi na to, że mam tylko 20% na jego wylosowanie. Dlatego też do pomocy wziąłem sobie gadżet, który zamienia nam superatak na inny losowy. Na samym początku szczęście do ultów zdecydowanie mi nie sprzyjało, ale przy okazji odkryłem ciekawą mechanikę tej postaci, a mianowicie jak zginiemy, nasz superatak po odrodzeniu zamienia się na inny. Ta wiedza bardzo przydała mi się w przyszłości. Postanowiłem zmienić tryb, bo na Brawl Ballu ani razu nie udało mi się wylosować tego ulta. I wreszcie po dość długim czasie w końcu mi się trafił. Teraz tylko musiałem go mądrze wykorzystać. Zdecydowanie użyłem tutaj 100% mózgu. Jednak nareszcie szczęście mi zaczęło sprzyjać i na mojej drodze stanął Sandy z Lowem, którego sobie na spokojnie zlikwidowałem. Następny w kolejności jest kill z tarczy Bustera. Najgorsze w zrobieniu tego fraga było to, że moi przeciwnicy posiadali takie coś jak mózg i nie za bardzo chcieli strzelać w moją tarczę, bo wiedzieli, z czym to się wiąże. Dlatego musiałem szukać sytuacji, w której będą wręcz zmuszeni we mnie ładować. Nie było łatwe znalezienie takiego momentu na Brawl Ballu, dlatego postanowiłem zmienić tryb na Hot Zone'a.
W końcu blokując strefę przeciwnikom ultem, jest jakaś szansa, że we mnie strzelą. I już przy pierwszym odpaleniu tarczy zauważyłem, jak niski jest iloraz inteligencji moich oponentów, bo zaczęli do mnie nawalać wszystkim, czym się da. Czułem, że to może być ta gra i się nie myliłem, ponieważ podczas następnego spotkania z moim ultem Penny w niego strzeliła i dzięki temu została pokonana swoją własną bronią. Tutaj na chwilę przerwę, gdyż chciałbym ogłosić zwycięzcę konkursu z poprzedniego filmu. Widzicie go teraz na ekranie. Zgłoście do mnie na maila lub na Instagrama po odbiór nagrody. Wszystko oczywiście masz podane w opisie. A wy, jeżeli chcielibyście wygrać takiego skina do Edgara, to zostawcie suba z dzwonkiem, łapkę w górę pod tym filmem i napiszcie w komentarzu gotowe. Dobra, to tyle, lecimy dalej z filmem. Doszedłem już do połowy, a jako piąty będzie kill z gadżetu Daryla o nazwie Zwijacz Obrotowy. Najgorsze w zrobieniu fraga za pomocą gadżetu było to, że miałem tylko 3 próby w każdym meczu, aby go wykonać. Co prawda mogłem kupić Gira, który dodaje mi jeden gadżet, ale postanowiłem sobie trochę utrudnić to zadanie. To wcale nie dlatego, że szkoda mi było wydawać 1000 golda. Przy pierwszej próbie mój gadżet został anulowany przez innego Daryla w enemy. Za drugim razem mógłbym nawet prawie zabić Groma, jednak oczywiście mój atak musiał zadać mu zbyt wiele damage'u, a trzeciego razu nie było, bo przegraliśmy ten mecz. Potem po raz kolejny zmieniłem tryb na Hot Zone'a, gdyż wydaje mi się, że na tym trybie jakoś łatwiej zrobić kille. I już na samym początku prawie zlikwidowałem Emz. Jednak przez jej odepchnięcie mój gadżet nie użył się do końca. Druga próba też prawdopodobnie by mi wyszła, gdyby nie Sandy w moim teamie, który uznał, że mi trochę pomoże. W kolejnym meczu postanowiłem pobawić się trochę w Assassina i zakradałem się do przeciwników za pomocą krzaków. Lecz mimo że praktycznie stałem w Larrym, mój gadżet nic mu nie zadał. W następnym meczu kontynuowałem moją taktykę z krzakami i tym razem okazała się być skuteczna, a kolejnego killa będę musiał zrobić za pomocą bomb Ruffsa. I tutaj przez to, że muszę zrobić tego fraga za pomocą gadżetu, miałem znowu tylko 3 próby w meczu. Jednak tymi bombami nie jest wcale tak łatwo zabić. Przykładowo, jak możecie zauważyć, tutaj Pearl maloła i jest mniej więcej pośrodku mojego nalotu. Mogłoby się wydawać, że dednie, ale chyba nigdy nie zgadniecie, co ją od tego uratowało. A były to właśnie moje bomby, ponieważ gdy uderzają one w przeciwnika, odpychają go do tyłu, przez co wypchnęły ją z tego pola. W kolejnym meczu chyba Ruffs w Enemy nagrywał ten sam odcinek co ja, bo też postanowił nas bombardować, a w ostatnich sekundach gry, gdyby bomby spadły nieco szybciej, mógłbym go zlikwidować. W następnym meczu znowu trafiłem w przeciwnej drużynie Ruffsa, którego bym sobie łatwo zabił, gdyby nie mój teammate. Jednak nareszcie udało mi się znaleźć sytuację 1 na milion, ponieważ na moim ziomku z drużyny siedział Kit i przez to był nieruchomy. Wystarczyło tylko nacisnąć gadżet i miałbym free killa, lecz w tym samym momencie udało mu się zejść.
I wtedy nie wiedzieć czemu postanowił on na mnie skoczyć, przez co udało mi się zrealizować mój plan. Idąc dalej, muszę wykonać killa za pomocą pingwina pana P. Wiedziałem już na samym początku, że nie będzie to łatwe wyzwanie, ponieważ te pingwiny nie posiadają zbyt dobrego aima, nie mają zbyt wielu HP oraz obrażenia, które zadają, nie są za duże. Udało mi się naładować pierwszego ulta. Aby ułatwić sobie to zadanie, wziąłem także do pomocy gadżet tworzący mojego pomocnika. Obydwa pingwiny rzuciły się na Tika, jednak za wiele mu nie zrobiły. Lecz za drugim razem, ku mojemu zaskoczeniu, spisały się na medal, likwidując Fanga. Aż postanowiłem im z tego powodu pobić brawo. No dobra, ten etap o dziwo nie był aż taki trudny, a następnego killa będę musiał wykonać na samym sobie. Pewnie teraz zastanawiacie się, jak chcę to zrobić, bo od razu z góry mówię, że nie mam zamiaru wywalić się tutaj od burzy czy od kolców. Chcę zlikwidować się za pomocą własnego pocisku. No ale jak to, skoro z przykładu Trawerów wiemy, że nasze ataki nie działają na nas negatywnie. Chyba że chodzi o Dynamike'a, bo on gdy rzuci sobie je pod nogi, to skacze jak jakaś małpa. Jednak istnieje pewien sposób, dzięki któremu możemy to zmienić. Szansa na wykonanie tego w zwykłej grze jest tak mała, że prawie znikoma. Dlatego wykonałem to na friendly game'ie. A do pomocy wziąłem sobie widza. Jak wy chcecie mieć szansę wystąpienia na odcinku, zapraszam was do klubu Matti Team. Ogólnie wykonanie tego wcale nie jest takie trudne. Zresztą zobaczcie sami, jak to wszystko wygląda. Jak widzicie, faktycznie zlikwidowałem sam siebie. A już przedostatnim fragiem, którego będę musiał wykonać, będzie kill od strefy. Ogólnie zrobienie tego fraga było jednym z najtrudniejszych wyzwań, jakie kiedykolwiek robiłem w Brawl Stars. Zobaczcie tylko tego battle loga. Każda z tych gier to była moja nieudana próba wykonania tego challenge'u. A gwarantuję wam, że było ich o wiele więcej, tylko już się nie wczytywały. Tego killa można wykonać na kilka sposobów. Ja wybrałem akurat ten z Willow. Wiecie, ult, przejęcie umysłu przeciwnika i takie tam. Pierwsze gry szły mi, no cóż, beznadziejnie. Dlatego postanowiłem spróbować swoich sił na nokaucie. W końcu tam też jest strefa. Jednak na tym trybie także było bez zmian. Lecz nareszcie udało mi się naładować ulta. Co z nim zrobiłem? Wywaliłem się za zero. Postanowiłem powrócić na showdowna. Jednak tym razem duo. I tam udało mi się naładować ulta, a nawet trafić ziomka. Jednak powiedzmy sobie szczerze, to zagranie nie miało prawa wyjść. W kolejnej grze udało mi się znowu naładować ulta, jednak wahałem się trochę nim strzelać, bo bałem się, że zmisuję. Jednak wtedy nie wiadomo skąd pojawił się on, Mortis, zwany także jako Skiff. Jego następny ruch znacząco przyczynił się do wykonania tego wyzwania, ponieważ postanowił on we mnie zdaszować. Tak. A ja po prostu wypełniłem już formalności. Zdecydowanie nigdy nie dowiem się, co miał wtedy w głowie ten zawodnik, ale już za chwilę dowiecie się, co kryje się pod dziesiątką.
A jest to kill z ulta Lou. Największy problem z superatakiem tej postaci jest taki, że zadaje on okropnie mały damage, bo tylko 80. Na samym początku nie miałem za bardzo pomysłu, jak mogę wykonać to wyzwanie. Liczyłem raczej na szczęście. Szybko jednak postanowiłem zmienić tryb na Gem Graba, bo zauważyłem, że jest fajna mapka właśnie pod to wyzwanie. Teraz wydarzyła się naprawdę prosta okazja do zrobienia killa, ponieważ dosłownie obok mnie stała sobie zamrożona Lily z 28 HP. Gdybym kliknął ulta, zaliczyłbym ten challenge, lecz niestety za późno zareagowałem. Prawdopodobnie to przez to, że jak to nagrywałem, była jakaś druga w nocy. Po raz drugi postanowiłem zmienić tryb, tym razem na Brawl Balla. Mijały dni, nie no, aż tak to nie. Może minęła godzina. A moim największym osiągnięciem było zabicie pająków Charlie. Jednak wszystko się zmieniło w następnej grze. Rzuciłem wtedy mój superatak, w sumie całkiem losowo, i przez brak aima mojego teammate'a udało mi się wykonać tego killa. Chyba pierwszy raz się cieszę, że dostałem słabego gościa do teamu. I tak oto udało mi się wykonać 10 najtrudniejszych fragów w Brawl Stars. Proszę o wybuchnięcie planszy. Dziękuję. Mam nadzieję, że Wam się odcinek spodobał. Wpadajcie na te filmy, które widzicie teraz na ekranie, a my się widzimy w następnym.